Czy pamiętasz te niezapomniane momenty z filmów i kreskówek, kiedy nasi ulubieni bohaterowie nagle wpadają w zdradliwe piaski? Obraz ich dramatycznej walki z wirującą, sypką masą, grożącą ich całkowitym pochłonięciem, nieraz mroził krew w żyłach młodych widzów. Ale czy te niebezpieczne, wręcz apokaliptyczne scenariusze mają jakiekolwiek podstawy w rzeczywistości? Czy ruchome piaski naprawdę są aż tak groźne, jak często przedstawiają to media? Warto przyjrzeć się bliżej temu zjawisku i zrozumieć, czy hollywoodzkie produkcje nie wyolbrzymiają zagrożenia, jakie niosą ze sobą ruchome piaski. Zapraszam do oglądania. Zaskakująco, hollywoodzki wizerunek ruchomych piasków jest znacznie przesadzony. W rzeczywistości szanse na utknięcie w tych zdradliwych piaskach są znacznie mniejsze, niż nam się wydaje. Skąd więc ten strach? Ruchome piaski stały się archetypicznym symbolem niebezpieczeństwa w kulturze masowej. Te sypkie zjawiska często gościły na ekranach, zwłaszcza w latach 80. XX wieku, stając się nieodzownym elementem filmów akcji oraz przygodowych. Obrazy nagłego zapadania się i desperackiej walki o przetrwanie były wyjątkowo sugestywne, zapadając głęboko w pamięć widzów. Dotykały one naszych pierwotnych lęków przed nieznanym, przed utratą kontroli nad własnym losem i przed potencjalnymi siłami natury, które mogą wciągnąć nas w mroczne otchłanie piasku. Fascynacja ruchomymi piaskami ma niezwykle bogatą i interesującą historię, która sięga znacznie dalej, niż moglibyśmy przypuszczać. Już w starożytnych tekstach, na przykład w legendach starożytnych Egipcjan, pojawiały się wzmianki o zdradliwych piaskach pochłaniających nieroztropnych podróżników. W tysiącletnim komiksie przedstawiającym wydarzenia sprzed podboju Anglii przez Normanów, przyszły król Harold ratuje dwóch żołnierzy z głębokiego błota. Ten epizod można uznać za jedno z pierwszych udokumentowanych przedstawień tego niebezpiecznego zjawiska. 5 wieków później ruchome piaski stały się popularnym motywem w literaturze angielskiej, często wykorzystywanym przez poetów i dramaturgów. Szczególnie William Shakespeare w swojej twórczości nie stronił od sugestywnych opisów zdradliwych terenów. W XIX wieku amerykańska literatura chętnie sięgała po ten motyw, zwłaszcza w kontekście niebezpiecznych przygód na Dzikim Zachodzie, gdzie leje ruchomych piasków stanowiły realne zagrożenie dla poszukiwaczy przygód i złota. Prawdziwy rozkwit popularności ruchomych piasków nastąpił jednak w kinie. Filmy lat 50. i 60. często przedstawiały sceny, w których bohaterowie musieli zmagać się z tym niebezpiecznym przeciwnikiem.
Przełomowym momentem był film Lawrence z Arabii z 1962 roku, nagrodzony 7 Oscarami, w tym za najlepszy film. Scena, w której młody chłopiec zostaje pochłonięty przez ruchome piaski, na długo zapadła w pamięci widzów i stała się ikonicznym przykładem wykorzystania tego motywu w kinematografii. Co ciekawe, ruchome piaski pojawiały się w 3% wszystkich wyprodukowanych filmów pod koniec lat 60. Były one synonimem przygody, niebezpieczeństwa i tajemniczych krain. Filmy przygodowe i sensacyjne chętnie sięgały po ten element, aby podnieść napięcie i dodać dramaturgii. Jednakże moda na ruchome piaski przeminęła wraz z końcem lat 80. W latach 90. ten motyw niemal całkowicie zniknął z kinowych ekranów, pozostając jedynie jako element parodii w filmach nawiązujących do klasycznych produkcji przygodowych. Pomimo zmieniających się trendów, ruchome piaski pozostają jednym z najbardziej intrygujących elementów w popkulturze, niezmiennie budzącym ciekawość i emocje. Ruchome piaski w ostatnich latach z symbolu niebezpieczeństwa i nieznanego stały się wręcz symbolem kiczu i tandetnych rozwiązań fabularnych. Dobrym przykładem tej przemiany jest serial Zagubieni, który na początku XXI wieku podbił serca widzów na całym świecie. Opowieść o grupie rozbitków na tajemniczej wyspie pełna była zagadek, akcji i przygód. Wydawać by się mogło, że to idealne miejsce na dodanie scen z ruchomymi piaskami, by podkręcić napięcie. Jednak twórcy serialu zdecydowali się ich nie wykorzystywać. Jak wyjaśniał jeden z producentów, Carlton Cuse, obawialiśmy się trochę, że będzie to po prostu tandetne. Wydawało się to zbyt banalne i oklepane. Decyzja ta odzwierciedlała szerszy trend w popkulturze. Ruchome piaski, które niegdyś były traktowane jako poważne zagrożenie, coraz częściej stają się obiektem żartów i parodii. Przykład Pogromców Mitów, popularnego programu testującego popularne teorie, dodatkowo obnaża nierealność zagrożenia ze strony ruchomych piasków. Przeprowadzone tam eksperymenty wykazały, że nie ma możliwości utonięcia w nich nawet przy świadomym staraniu się. Ruchome piaski przeszły długą drogę od symbolu grozy w kinie klasycznym do kiczu i banału we współczesnej popkulturze. Ich spadek popularności pokazuje, jak trendy i gusta widzów ewoluują z biegiem czasu, a twórcy muszą nadążać za tymi zmianami, aby oferować świeże i angażujące historie.
Tak więc nie ma się czego obawiać. Ruchome piaski są przestarzałym motywem z minionej epoki Hollywood, a na dodatek wcale nie są śmiertelnie niebezpieczne. Obok tego stwierdzenia musimy jednak postawić dużą gwiazdkę. Prawdziwe niebezpieczeństwo tkwi w możliwości utknięcia w nich, co naraża na działanie żywiołów i atak dzikich zwierząt. Historia zna jednak liczne przykłady osób, które zdołały przeżyć spotkanie z ruchomymi piaskami. Kluczem do ocalenia jest często lokalizacja. Znalezienie się w pobliżu zbiornika wodnego z nadchodzącym przypływem może okazać się tragiczne w skutkach. Przykładem takiej sytuacji jest historia 50-letniego José Raya Escobedo, który w 2015 roku utknął w ruchomych piaskach na rzece w San Antonio. Mimo natychmiastowej pomocy ratownicy nie zdołali dotrzeć do niego przed nadejściem fali, a mężczyzna utonął. Podobny los spotkał 20-letniego studenta Zacharego Portera, który w 2023 roku utknął w błocie po pas na rzece na Alasce. Szybka reakcja przyjaciół i wezwanie pomocy nie wystarczyły. Ratownicy nie dotarli na czas przed przypływem, a Porter utonął. Jak właściwie doszło do tych tragedii? Ruchome piaski to nie tylko kałuża wody i piasku. Ich konsystencja bardziej przypomina glinę. Tarcie między cząsteczkami jest zmniejszone, a masa nie może utrzymać swojego kształtu, gdy zostanie naruszona przez ciężar ludzkiej stopy. Zamiast opierać się sile, pochłania ją. Gdy już się w nich znajdziesz, wydostanie się jest trudne, ale nie niemożliwe. Jeśli kiedykolwiek zdarzy ci się przeżyć koszmar rodem z filmów z lat 80. w prawdziwym życiu, pamiętaj, że nie wszystko stracone. Przede wszystkim w pierwszej kolejności należy starać się uniknąć wchodzenia na grząski grunt wzdłuż brzegów rzek i plaż. A jeśli już znalazłeś się w takiej sytuacji, nadal możesz coś zrobić. Jeśli chcesz prawidłowo uwolnić się z ruchomych piasków, pierwszym krokiem jest zachowanie spokoju. Szamotanie się i wzburzanie piasku może prowadzić do dalszego zapadania się. Cała sztuczka polega na tym, aby odchylić się do tyłu, rozłożyć ciężar ciała tak bardzo, jak to możliwe i wykonywać małe, jednostajne, powtarzające się ruchy nogami. Powinno to wprowadzić wystarczającą ilość wody i tarcia do piasku między nogami, abyś mógł się uwolnić. Pamiętaj, że kluczem do sukcesu jest opanowanie i rozwaga. Stosując się do tych wskazówek, zwiększasz swoje szanse na bezpieczne wydostanie się z ruchomych piasków.